Siemanko, z strony FootballFan434 i dzisiaj wreszcie nadeszło wielki opening pack naszej kuli. Jak tak, jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to filmu informacyjnego, to możecie nie wiedzieć, że zrobiłem, kupiliśmy tam 10 paczek. No to dobra, teraz otwieramy. Wszystko ładnie ustawione. Najpierw wyciągniemy limitki. Jest to Limited Edition, powtórka Xavi i Marco Reus. Fajnie, bo właśnie tego oczekiwałem piłkarza. No, zaczniemy od wielkiego unboxingu. No, zaczniemy od pierwszej karty. Dobrze. Rising Star. Zaraz zrobię ostrość, moja kamera. No, taki, Schalke. Diego Godin. Atletico Madryt. Szecha Klestian. Fajnie. Powtórka Felipe Mexes. Philip Hero. Powtórka. No i tego nie miałem. Teraz zacznijmy dziewiątej paczki. Zobaczymy. A jak widzicie, to jest Yaya Toure, to jest Top Mastera. Jest Neymar. Ja się wymieniłem z kolegą. Musiałem mu trochę dużo, dużo dać kart. Ale wiecie, Neymar to jest mój ulubieniec. I żal mi go nie zrezygnować. No. Rising Star.
Hummels. Mario Mandzukic. Profesor Szewczuk. Spoko, fajnie, nie miałem go. Fernando. I Adam Szalaj. Na razie nie mamy żadnej złotej. No, chcę mieć jakąś złotą. Złotą. Chcę mieć złotą. Dobra. Uuu. Fajnie. Jest to Robin van Persie Star Player. Bardzo fajnie. Marcel Schmelzer. Artur, bramkarz Benfiki. Roche Fanini. Felipe Santana. I David Silva. Jeszcze teraz kolejny otwieranie paczek. Wiecie, że mi chodzi tylko o Top Mastery. Bo Top Mastery najbardziej uważam za jakieś trofeum. Ale nie zawsze się ma takiego farta. Uuu. Dobra. Dani Carvajal, Rising Star Real Madrid, Robert Lewandowski, Kissing, powtórka, Andrzej Piatow, bramkarz Szachtaru, Falcon Behrami i Fernando. Otwieramy kolejną paczkę. Na razie żadnej złotej. Nemanja Matic. O, proszę. I mamy logo FC Barcelony. Fajna karta. Razem z Benficą. Bardzo fajnie, bo zbieram Barcelonę. Polo Canvario. Luis Adriano. Bendo i Scott Brown. Nie miałem, więc jest spoko. Otwieramy kolejną paczkę. Już się cieszę. Herb Barcelony. Bardzo lubię i staram się mieć każdą kartę z Barcelony, jak tylko mi się da. Leonardo Bonucci. Ricardo Van Richin.
I Rising Star Son Hung. Marco Hoger, FC Schalke. Jezus Navas. No miał tutaj bagaż Napoli. Na razie tylko jedna, która mnie zainteresowała. I świadczy to najlepiej. Bardzo musiałem wylosować jakiegoś Top Mastera. Nie obiecuję, że to się uda, ale mam nadzieję. No, powtórka, to już wylosowaliśmy. Simon Rofles i Impact Van Ginkel. Rui Albol. Helton powtórka i Mexes powtórka. No to jestem nadzieją. Chciałem coś wygrać fajnego. Sergio Busquets, FC Barcelona. Diego Godin, Atletico Madryt. I Lars Jakobsen z Kopenhagi, Fans Favorites. André Pierre Gignac. Adam Szalai. I Alvaro Negredo. Została nam jeszcze tylko jedna paczka. Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Błagam, powiedzcie, że Top Master. Przepraszam na was, to moje psy. Nie zwracajcie na ich uwagi, bo niestety takie są. Claudio Marchisio. Jakub Błaszczykowski. I strefie Lionel Messi. Dimitri Jejec. Christian Hemels, powtórka. Sergio Aguero, też powtórka. Otwieranie ostatniej paczki. Jestem już trochę bardziej zwątpiony, że coś wygram fajnego. Ale dobra. Raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Emizo Izagirre. Oscar Cardozo. I Game Changer Edinson Cavani. Fajnie. Widać tu Game Changera. Tutaj Rio Ferdinand. Johan Indler. I Nicolas ten. <clears throat> Nicolas. Dobra. No, tutaj jeszcze są wszystkie karty bazowe. Wyszło jak wyszło. Tu jest fans favorite. O, to jest jeszcze Impacta. Ja nie uważam za jakieś... To są karty bazowe, uważam. Niektórzy inaczej uważają. Ja uważam tak. No, sporo kart tych bazowych jest. No już sobie je potem ustawiać. Ale jest spoko. Tyle kart bazowych. No. Doszliśmy do końca. To już wszystko. Jak pamiętacie, wygrałem <clears throat> nie za dużo, szczerze powiem. Jakichś dobrych kart. Teraz już pokażę, co wygraliśmy. Dobra. Logo FC Barcelony. Fajnie. Game Changer. Edinson Cavani. Świeży piłkarz z PSG. Marco van Ginkel. Chelsea Impact. I Lars Jakobsen. No, tyle to było tych złotych. Mam nadzieję, że się cieszycie. Wy też, że otworzyliśmy. Wyszło jak wyszło. Dla mnie nawet nie jest tak źle. Jeszcze limitka, którą pozyskałem, to Marco Reus i powtórka Xavi Hernandez. No. To było na tyle.
Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Ocenijcie oczywiście. Dawajcie lajka, suby. A jeśli nie, no to trudno, musicie. Po to jest YouTube. Raz się ma, raz tak, raz się ma fajnie, raz nie. Ja chciałem, żeby tak nagranie było wyjątkowe. No jest całkiem wyjątkowe, wygrałem całkiem dobre karty, których jeszcze nie miałem. No. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć!